Zadanie specjalne. Przychodzę do ciebie. Zadanie specjalne. Masz tu trzy pytania.
Tak?
Przepiszesz mi 25 razy na takich karteczkach takiego formatu.
Ręcznie?
Ręcznie.
25? Wrzucę to na
Ale mówię ci ręcznie!
Dobrze!
Coś pustowo.
Nie dowieźli aparatury. Bardzo żałuję, bo mam tu kilka zdjęć, na których wyraźnie widać niezabezpieczone zawory w różnych osiedlach, w których byłem. Dokładnie taki sam.
Posprzątaj trochę.
O tej katastrofie na moim osiedlu.
Żeby Polska była krajem poważnym, musi być prowadzona przez poważnych, odpowiedzialnych, wiarygodnych polityków. I takim politykiem jest Jarosław Kaczyński. Dziękujemy, panie premierze.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Panie prezesie, zejdę tutaj, bo tak było w scenariuszu. Pytanie. Ja czytam kolejne bez wybierania pytanie, tak przeczytam. Szanowny i kochany panie prezesie, chcę bardzo podziękować za to wszystko, co robicie dla Polski i narodu polskiego. Jeszcze tak dobrze to nigdy nie było. Trwajcie, pomagajcie i pamiętajcie, że to wy jesteście Polakami i macie nam służyć jak najlepiej. Trwajcie przy Bogu i Maryi, a to wszystko będzie nam dane.
Tak.